Oprócz operacji związanych z podmiotami zewnętrznymi na rachunku bankowym mogą być operacje wewnętrzne w ramach rachunku bankowego. Tu mamy typowe dwanaście operacji, które mogą właśnie mieć miejsce. Jeżeli operacja pierwsza to oznacza wpływ środków z lokaty terminowej, to na głównym koncie rachunek bieżący pojawia się pewna kwota, która zmniejsza stan lokat na koncie rachunki y, lokat terminowych. Z drugą operacją mamy uruchomienie transzy kredytu. Jeżeli nam uruchomiono transzę kredytu, to oznacza, że na koncie rachunek bieżący pojawia się dodatkowa kwota kredytu, która zwiększa stan naszych zobowiązań kredytowych na koncie kredyty bankowe. Tu jest operacja numer dwa. Jeśli w operacji numer trzy mamy odblokowanie środków z tytułu niezrealizowanych akredytyw oraz czeków potwierdzonych, to oznacza, że nam się pojawiają dodatkowe kwoty pieniędzy na koncie rachunek bieżący. To oczywiście zwiększenia, tutaj mamy zmniejszenia. I na koncie inne rachunki bankowe tu pojawia się kwota zmniejszająca. Bo to jest konto takie uzupełniające. Jeżeli na operacji czwartej mamy przeksięgowanie środków z innych rachunków, to oznacza, że właśnie z tych innych rachunków, z różnych tytułów, kwota pieniędzy jest wyksięgowana po stronie kredytowej, bo to jest oczywiście konto aktywne, a pojawia się ona na koncie rachunek bieżący, ten główny. Kolejna operacja, sprzedaż do banku walut z rachunku dewizowego, inaczej mówiąc walutowego. To jest operacja numer pięć. Jeżeli my sprzedaliśmy te pieniądze, te waluty, to oznacza, że na rachunku bieżącym pojawia się kwota zwiększająca rachunek bieżący, ale jednocześnie wyksięgowana jest określona kwota na rachunku bankowym w walucie obcej, czyli właśnie tej, na tym rachunku dewizowym. Operacja szósta to przelanie środków na, na lokatę terminową, co oznacza, że z naszego rachunku bieżącego wypływa określona suma pieniędzy po stronie kredytowej i pojawia się ona w tej samej wysokości na koncie rachunki lokat terminowych. Operacja numer siedem to potwierdzenie czeku własnego. Jeżeli czek własny jest potwierdzony, to oznacza, że zablokowane mamy określone środki pieniężne, czyli zmniejszenie rachunku bieżącego i na koncie inne rachunki bankowe, na przykład związane właśnie z czekami własnymi, pojawia się kwota zwiększająca właśnie takie konto.
W operacji ósmej, jeżeli mamy zabezpieczenie środków na akredytywę, to pieniądze również zostają wyksięgowane z konta rachunek bieżący i uznane za kwotę zwiększającą inne rachunki bankowe. W dziewiątce mamy zasilenie rachunku pomocniczego. Jeżeli jakiś rachunek jest zasilony, to pieniędzmi wypłaconymi z rachunku bieżącego, a zasilony został właśnie kwotą ten rachunek pomocniczy. Jeżeli mamy zasilenie rachunku Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych, to analogicznie zmniejsza się rachunek bieżący, a inne konto związane właśnie z, z tym Zakładowym Funduszem Świadczeń Socjalnych ma kwotę zwiększającą po stronie debetowej. Operacja jedenasta to spłata raty kredytu bankowego. Bardzo klasyczne zadanie, w którym z rachunku bieżącego wychodzą pieniądze i my uznajemy je za kwotę zmniejszającą nasze zobowiązanie bankowe rejestrowane po stronie kredytowej. Ostatnia operacja, kupno od banku walut na rachunek dewizowy. Jeżeli my kupujemy jako jednostka gospodarcza, to znaczy, że z naszego rachunku bankowego wychodzą pieniądze w określonej wysokości i pojawiają się na rachunku prowadzonym w innej walucie obcej po stronie zwiększającej, czyli po stronie debetowej.